Cześć chłopaki! Dzisiaj wybrałem kilka produktów, które mogą Was naprawdę zaskoczyć. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale zapewniam, że będzie kilka miłych niespodzianek. Zostańcie z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Zestaw składający się z dwudziestu czterech elementów. Opakowanie zawiera czternaście białych jajek wykonanych z dobrej jakości plastiku do dekoracji oraz praktyczne haczyki do zawieszenia jajek. Produkt jest gotowy do malowania i dekorowania. Dekorowanie jajek jest również bezpieczne dla dzieci. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer cztery. Zestaw zawiera dwadzieścia cztery pisanki wykonane z tworzywa sztucznego. Zabawny i oryginalny zestaw wielkanocny. Jajka mają sześć centymetrów wysokości i można je łatwo zawiesić dzięki haczykom dołączonym do opakowania. Ozdobione jajka tworzą ciepłą i przytulną atmosferę. Oryginalny pomysł na prezent dla dzieci. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer trzy. Opakowanie zawiera sześćdziesiąt cztery sztuki, w tym dwadzieścia pięć białych jajek, dwadzieścia pięć wstążek, dwanaście kolorowych długopisów, dwa arkusze kolorowych naklejek i jetów. Te piękne jajka są wykonane z wysokiej jakości tworzywa sztucznego, lekkiego i bezpiecznego. Każde jajko ma wymiary sześć centymetrów na cztery. Powierzchnia jest gładka i łatwa do dekorowania. Dzięki temu zestawowi możesz udekorować swój dom w oryginalny sposób. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer dwa. Zestaw zawiera dwadzieścia cztery elementy, idealne do dekorowania pisanek w zabawny i oryginalny sposób. Zestaw, który pozwoli uwolnić wyobraźnię zarówno dorosłych, jak i dzieci. Zestaw zawiera plastikowe jajka, szablony i jaskrawe kolory do dekoracji. Idealny prezent dla entuzjastów majsterkowania. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer jeden. Zestaw dekoracyjny składający się z pięćdziesięciu ozdobnych pisanek, kolorowych smyczy, naklejek i sześciu kolorowych pisaków akrylowych. Jajka są wykonane z tworzywa sztucznego i mają wymiary sześć centymetrów na cztery centymetry. Idealne dla dzieci, które będą cieszyć się dekorowaniem jajek. Produkt nadaje się również do użytku na zewnątrz, ozdobione jajka można zawiesić na wstążce w ogrodzie. Oryginalny pomysł na prezent. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.